Siema! Witam Cię w drugim odcinku Kanga Trends, czyli analizy rynku kryptowalut. Na wstępie do tego materiału pragnę Ci bardzo serdecznie podziękować za pozytywny odbiór, z jakim spotkał się pierwszy z naszych materiałów. Jest mi niezmiernie miło, że mieliśmy tak dużo wyświetleń, tak dużo łapek w górę i tak dużo wartościowych komentarzy. A jeśli Ty, drogi widzu, jesteś tutaj dopiero pierwszy raz i widzisz mnie po raz pierwszy, zostaw proszę subskrypcję, zostaw dzwoneczek i zostaw koniecznie łapkę w górę, aby żadne materiały z tym związane, z analizą rynku, Cię nie ominęły i abyś mógł na bieżąco być z tym, co mam dla Ciebie do zaprezentowania. A dzisiaj będzie naprawdę ciekawie. Zapraszam. A w dzisiejszym materiale wracuje coś specjalnego, czyli Bitcoin i niezwykle silny sygnał zakupowy, który pojawił się na jego wykresie. Sygnał zakupowy, który ma niezwykle dużą skuteczność. Oprócz tego wleci Ethereum i oprócz tego wleci także altcoin, który sami wybraliście pod dzisiejszą analizę. Pamiętajcie jednak, że to, co zawarte w tym materiale, nie stanowi porady inwestycyjnej. Wszystko, co tutaj zobaczycie, jest wyłącznie moją indywidualną opinią. Zachęcam zatem do tego, abyście robili swój własny research i zachęcać będziemy w konkursie, który rozstrzygniemy i który rozwiążemy w zasadzie na koniec dzisiejszego materiału, ponieważ w pierwszym odcinku znalazł się pewien zwycięzca. Także do dzieła. Przechodzimy zatem do wykresu Bitcoina. Widzicie go właśnie przed sobą na swoich ekranach, a u dołu pojawia się pewien wskaźnik. Wskaźnik, o którym wspominałem we wstępie do tego materiału. Wskaźnik, który nazywa się Hash Ribbons. Hash Ribbons, który składa się z dwóch średnich kroczących, średnich haszowania, jednej 30-dniowej, drugiej 60-dniowej. 60-dniowa to ta szara linia, tutaj znajdująca się, o, w tym dokładnie miejscu. Zielona linia jest średnią kroczącą 30-dniową. Wskaźnik ten odpowiada za to, jaka jest kondycja górników w danym momencie, czyli czy wydobycie bitcoina jest dla nich w danym momencie opłacalne, czy nie. W momencie, kiedy pojawia się na wykresie czerwona wstęga, oznacza to, że górnicy są w fazie kapitulacji. Wskaźnik ten jest niezwykle istotny z racji tego, że na samym końcu, w momencie, kiedy górnicy z powrotem dochodzą do momentu, w którym zarabiają na wydobyciu, pojawia się niebieski sygnał. Niebieski sygnał, ta niebieska kropka z dopisem buy, czyli kupuj. Kupuj, oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, jak wspomniałem we wcześniejszym wstępie. Jest to niezwykle, mimo wszystko, silny sygnał, który wskazuje na to, że rynek najprawdopodobniej będzie rósł. Jak to wyglądało historycznie? Otóż przejdźmy do tego, co wpisałem na swoim Twitterze. Widzimy tutaj, że wskaźnik ten zapalił się obecnie po raz 16 na wykresie Bitcoina. Po raz pierwszy miało to miejsce w grudniu 2011 roku. Zwiastowało to wzrosty w wysokości 76%, a w zasadzie skutkowało to wzrostami w wysokości 76% w 15 dni. Późniejsze wzrosty były coraz wyższe, rok po roku 156, 1195% w odpowiednim interwale czasowym.
W 2016 roku było to wręcz rozpoczęcie hossy. No, w ostatnim czasie, powiedzmy, w późniejszych latach wzrosty te były nieco niższe, jednak nadal dosyć imponujące, w szczególności w porównaniu do tradycyjnych rynków finansowych, bo widzimy wzrosty po kilkadziesiąt procent w kilkadziesiąt dni de facto. Ostatni raz zapalił się on w zeszłym roku i skutkował 152% wzrostu w 215 dni. Jednak mimo wszystko, jeżeli dobrze oglądasz ten materiał i przyglądasz się temu, co jest tutaj zawarte, zauważasz zapewne, że w 2022 roku wydarzyło się coś specjalnego. Jednak wskaźnik ten nie zwiastował wzrostów. Czy aby na pewno? Sprawdźmy, ponieważ pewną główną zasadą hash ribbons jest to, że musi on zostać potwierdzony na interwale tygodniowym, aby mógł być uznany za właściwy. Zatem pierwsze, co zrobimy w dzisiejszym materiale, to nie przyjrzymy się sytuacji na wykresie dobowym Bitcoina, a przejdziemy właśnie do tygodniówki. Tygodniówki, na którą właśnie zmieniam, o proszę, interwał i mamy wskaźnik hash ribbons, który rozpalił się na niebiesko. Wskaźnik hash ribbons, który dał nam sygnał zakupowy, co może oznaczać, że jesteśmy w przededniu większych wzrostów. W przededniu może nie do końca, ponieważ w różnym czasie okazywało się, jak chociażby w poprzednim razem, pojawiły się pewne spadki, które były w krótkim terminie. Dlatego warto czytać wskaźnik hash ribbons w interwale przede wszystkim średnioterminowym, tudzież długoterminowym po prostu. Co więcej, warto poczekać do przyszłego tygodnia, aby ten wskaźnik utrzymał się na wykresie, ponieważ głębokie spadki ewentualnie występujące w tym tygodniu mogą skutkować tym, że on z wykresu zniknie. Także w przyszłym tygodniu aktualizacja. Pamiętajcie, bądźcie tutaj, sprawdzimy, czy hash ribbons nadal się świeci. Przechodzimy zatem do interwału dobowego Bitcoina, czyli tego, co interesuje nas najbardziej. Hash ribbons już sobie schowam. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Strefa podażowa stale jest utrzymywana. Strefa podażowa, czyli ten tutaj obecny szary prostokąt. Obecnie nawet cena do niego nie dochodzi, nie dociera, aczkolwiek widzimy, że występuje pewnego rodzaju konsolidacja tuż pod nią. Sprawdźmy sobie podstawowe wskaźniki. Pierwszym z nich jest RSI. RSI, które już w tym momencie daje mi bardzo ciekawy sygnał. Właśnie w tym momencie go oznaczę, ponieważ widzimy tutaj wyraźną byczą dywergencję. Bycza dywergencja, czyli rozbieżność wskazująca na to, że wskaźnik idący w tym momencie ku dołowi, w momencie kiedy cena zmierza do góry, mówi nam o tym, że szykują się potencjalne oczywiście wzrosty. Potencjalne, ponieważ to wszystko nie musi się tak naprawdę wydarzyć. Zauważmy, że ta bycza dywergencja jest łatwą do zanegowania, ponieważ jeżeli cena od tego momentu, w którym tutaj się znajduje, spadnie nieco niżej do tego obszaru, dywergencja zostanie zanegowana. Wtedy zarówno cena, jak i wskaźnik przemieszczały się będą ku dołowi. W mojej ocenie może to jednak mimo wszystko zwiastować wzrosty. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ jeszcze przed tym materiałem spojrzałem na średnie kroczące. Średnie kroczące, czyli te, które omawialiśmy właśnie w zeszłym tygodniu. Średnie kroczące, czerwona linia, którą tutaj widzicie, stanowi 50-dniową średnią kroczącą. Żółta linia z kolei to 100-dniowa średnia krocząca, zielona linia to 200. Widzimy bardzo wyraźnie, że na obecną chwilę Bitcoin bardzo mocno broni setki, a co za tym idzie 50, która znajduje się tuż pod nią. To, że te wskaźniki ze sobą korelują, świadczy o sile danego poziomu. Mało tego, bliskość dwusetki dodatkowo to wzmacnia. Mimo wszystko średnie kroczące zwiastują coś lekko niepokojącego, ponieważ występuje coś takiego jak krzyż śmierci. Krzyż śmierci, który jest przekroczeniem 50-dniowej średniej kroczącej przez 200-dniową średnią kroczącą. 50, czyli czerwonej linii, przez zieloną linię. Jeżeli do niego dojdzie, będzie to negatywny sygnał na wykresie. No ale warto zastanowić się, czy na pewno. Z moich analiz wynika, że bardzo często przekroczenie, tak zwany krzyż śmierci, zwiastował tak naprawdę okolice dna ceny bitcoina w danym okresie. Zresztą w momencie, kiedy do tego krzyża dojdzie, o ile oczywiście do niego dojdzie, na pewno będziemy o tym mówić. Reasumując, sytuacja na wykresie bitcoina w mojej ocenie wygląda całkiem korzystnie. Widzimy tutaj, że średnie kroczące bronią pewnych poziomów, pojawia się dywergencja RSI, która jest byczą. Mamy przed sobą opór, natomiast ten opór, no jak wiemy, wszystkie opory są po to, aby je łamać, więc konsolidacja lub być może w dalszej przyszłości wybicie. Jeżeli spadniemy poniżej średnich kroczących, wtedy ewentualnie możemy myśleć o jakimś negatywnym scenariuszu i ewentualnej sprzedaży lokalnej oczywiście. Przechodzimy do Ethereum, czyli drugiej kryptowaluty, którą bierzemy dzisiaj pod lupę. Co widzimy na wykresie? Mam włączone RSI, mam włączone średnie kroczące. Dokładnie te same, które omawialiśmy przed chwilą. Widzimy natomiast, że na wykresie Ethereum dzieje się coś troszkę niepokojącego. Ethereum spadło do 200-dniowej średniej kroczącej, jednocześnie znajdując się pod 50 i pod setką, które dokonują niedźwiedziego krzyża. No, sygnał delikatnie niepokojący. Widzimy, że jest tutaj konsolidacja pomiędzy średnimi kroczącymi. No, teoretycznie nie mamy tutaj żadnej klarownej formacji, niemniej jednak ruch powyżej lub poniżej średnich kroczących, w których aktualnie Ethereum się znajduje, może skutkować tym, że ruch ten w późniejszym czasie zostanie pogłębiony. Jeżeli chodzi o RSI, RSI nie wykazuje żadnych większych dywergencji, natomiast spójrzmy sobie dodatkowo na MACD. MACD, które mówi nam, mimo że jest to wskaźnik opóźniony, mówi nam, że Ethereum szuka punktu zwrotnego, które byłoby byczym punktem zwrotnym. W związku z czym, analizując tylko i wyłącznie MACD, możemy przypuszczać, że wybicie, jeżeli w najbliższym czasie nastąpi na wykresie Ethereum, to będzie to wybicie ku górze. Oczywiście na potwierdzenie warto poczekać. Poczekajmy, aż wybicie nastąpi ponad średnie kroczące i pojawi się późniejszy ruch ku górze. Przechodzimy do altcoina. Altcoina, którego oczywiście Wy wybraliście poprzez komentarze pod poprzednim materiałem, a jest nim Chainlink, czyli popularny Link. Przechodzimy zatem do wykresu i sprawdźmy, co na nim się dzieje.
Widzimy przed sobą linka, który testuje bardzo ważne dla siebie wsparcie. Jest to strefa wsparcia, która w pewnym momencie stanowiła też pewien opór. Jest to strefa, która po raz pierwszy dała sobie znać jeszcze w 2021 roku. W późniejszym czasie ponownie była testowana jako wsparcie w 2022. Dosyć łatwo przebita w późniejszym okresie, przetestowana niestety jako opór, co potwierdza ten poziom jako dosyć istotny zarówno dla byków, jak i niedźwiedzi. W późniejszym czasie ponownie stanowiła opór, lecz już nie był on tak silny, co skutkowało wybiciem i tym, że link podróżuje ponad ową strefą. Niestety testuje ją wielokrotnie. Testowanie wielokrotne pewnej strefy na swój sposób osłabia tę strefę, w związku z czym wprowadza pewien niepokój. Na pierwszy rzut oka, patrząc z szerokiej perspektywy czasowej, mimo że cały czas utrzymujemy interwał dobowy, widzimy potencjalną formację głowy z ramionami. Potencjalną formację, która odpowiada za nawrót trendu. Nawrót trendu, który w tym wypadku tutaj był trendem wzrostowym. Obecnie może on się zmienić na trend spadkowy. Jednak ta formacja w tym wydaniu nie jest legitna. Nie jest legitna, ponieważ to ramię jest wyższe od ramienia lewego. Niemniej jednak, jeżeli sobie przybliżymy ten wykres, widzimy doskonale, że tutaj lokalnie również pojawia się formacja głowy z ramionami. I w tym wypadku jest już ona legitna, ponieważ lewe ramię jest wyższe od prawego, głowa jest bardzo wyraźna, a dla potwierdzenia warto zerknąć na wolumeny. Wolumeny, które są bardzo istotne, bardzo często zapominane w sytuacji, kiedy mówi się o Head and Shoulders. Jeżeli formacja Head and Shoulders miałaby być legitna, wolumeny w tym wypadku muszą być malejące. Jak widzimy, faktycznie tak się dzieje. Aczkolwiek, no spójrzmy na te wolumeny, które pojawiły się przy lewym ramieniu. Nie są one aż tak znacząco wyższe od tych, które dzieją się, które widzimy w zasadzie i obserwujemy obecnie. Sprawdźmy sobie średnie kroczące, co one nam podpowiadają. Klasycznie 50, czyli czerwona linia, żółta linia, czyli setka, zielona linia, czyli dwusetka. Widzimy bardzo wyraźnie, że zarówno setka, jak i 50 są obecnie testowane dodatkowo jako opór. Bardzo ciekawa sytuacja, troszeczkę podobna do tego, która miała miejsce, do tej, która miała miejsce na wykresie Ethereum, ponieważ link znajduje się w dwóch, w zasadzie ściśnięty jest pomiędzy dwie strefy. Strefę wsparcia i strefę wyznaczoną średnimi kroczącymi. Może zatem dojść do pewnych spadków. Spadków, które czekałbym na ich potwierdzenie mimo wszystko. Jeżeli link znajdzie się poniżej strefy wyznaczonej szarym prostokątem, przetestuje ją od dołu i ponownie ruszy ku dołowi, będzie to sygnał teoretycznie sprzedażowy, teoretycznie i praktycznie, aczkolwiek pamiętaj, nie jest to porada inwestycyjna i dokonaj swojego własnego researchu. Niemniej jednak Ten rodzaj konsolidacji może skutkować także wybiciem ponad średnie kroczące. Widzimy tutaj bardzo wyraźnie, że 50 i setka stanowią clue dla linku, więc jeżeli nastąpi pewne wybicie i test średnich kroczących od góry, przy jednoczesnym wzroście wolumenu będzie to świadczyło o tym, że link chciałby poszybować ku górze. Tyle jeżeli chodzi o analizę altcoina. Tym dzisiaj był to link. Następnym razem może to być zupełnie inna kryptowaluta. Pamiętaj jednak o trzech zasadach. Jeżeli chcesz, aby Twoja kryptowaluta została przeanalizowana, zostaw komentarz pod tym materiałem, pamiętając o tym, aby była to kryptowaluta znajdująca się oczywiście na Kandze. W związku z czym zachęcam do tego, abyś się na niej zarejestrował, sprawdził dostępne pary walutowe, wybrał tą, która Cię najbardziej interesuje. Ta, która będzie miała najwięcej głosów, zostanie poddana analizie w kolejnym materiale. Pamiętaj jednak też o tym, że nie może być to KNG. Dlaczego? Wyjaśniłem to w pierwszym materiale. I jeszcze jedna rzecz, nie może być to memecoin. Przechodzimy zatem do analizy on-chain. Dzisiaj przyjrzymy się czterem portfelom, czterem rodzajom portfeli w zasadzie, czyli takim, które posiadają jakikolwiek balans Bitcoina na swoim koncie. To będą pierwsze, które weźmiemy pod uwagę. Są to oczywiście takie, które zawierają zarówno portfele wielorybów, a inaczej zawierają adresy wielorybów, a jednocześnie są tak zwanym planktonem, czyli portfele z balansem powyżej zera. Mamy je właśnie w tym momencie przed sobą na ekranie i widzimy, skrócę tylko dystans, żebyśmy nie mieli przed sobą całej historii Bitcoina. Spójrzmy sobie od 2021 roku. Widzimy wyraźnie, że portfeli tych w ostatnich miesiącach znacząco przybywało, po czym ostatnio pojawiły się pewne spadki. Pojawiły się pewne spadki, które wydają się osiągać lokalne dno, które złapane zostało 22 lipca. Czyli widzimy wyraźnie, że małe portfele albo wszystkie portfele, reasumując je łącznie, dokonują pewnych zakupów. Jak to jednak się ma na nieco większych portfelach? Na nieco większych portfelach bierzemy tutaj portfele z adresem, z balansem w zasadzie powyżej jednego bitcoina. Powyżej jednego bitcoina wykres właśnie nam się wczytuje i spójrzmy na to, co się na nim dzieje. No, raczej mamy wypłaszczenie. Nie ma żadnych większych ruchów. Także posiadacze jednego bitcoina i więcej nie dokonują jakichś szczególnych zakupów. Sprawdźmy zatem portfele, które zawierają adres, które zawierają balans powyżej 1000. Powyżej 1000 mamy je właśnie przed sobą. Dlaczego biorę je pod uwagę? Ponieważ zakładamy, że mogą być to portfele dużych instytucji, jak również portfele ETF-owe. I tutaj zauważamy, że w lipcu, na początku lipca osiągnięte zostało, przynajmniej potencjalnie się tak wydaje, lokalne dno. Lokalne dno, które w obecnej sytuacji skutkuje odbiciem. Mamy ostatni dzień miesiąca, ostatni dzień lipca i widzimy wyraźne wzrosty na balansie, na portfelach z balansem powyżej 1000 bitcoinów. No i sprawdźmy jeszcze największe portfele, czyli te, które posiadają co najmniej 10 tysięcy bitcoinów na swoich kontach.
Wykres ten z reguły jest dosyć kwadratowy, ponieważ takich portfeli jest stosunkowo niewiele, co zresztą możecie zauważyć po tej stronie. To jest ich ilość. Natomiast to, co tutaj widzimy, to też pewne wzrosty. Czy to są portfele BlackRock, czy to są portfele ETF-owe? Niewykluczone. Bardzo możliwe. Widzimy jednak, że następują pewne wzrosty, w związku z czym jest pewna akumulacja. Ten portfel, a w zasadzie ten wykres, no, mówi też o pewnym zakłamaniu. Nie wiem, czy warto brać go za każdym razem pod uwagę, jeżeli nie ma na nim większych ruchów. Natomiast widzimy, że coś się w każdym razie dzieje. Na sam koniec sytuacja na amerykańskim rynku spot Bitcoin ETF. Sprawdźmy, jak wyglądają przepływy ETF-ów. W poprzednim materiale zauważyliśmy, że pierwsze 2 tygodnie lipca skutkowały dosyć dużymi wpływami do Bitcoina w postaci ETF-ów. W późniejszym czasie, w poniedziałek zeszłego tygodnia, było bardzo wysokie wybicie, bardzo wysokie napływy, które były najwyższymi od półtora miesiąca. Natomiast później nastąpiła swego rodzaju stagnacja. We wtorek większość jednak była wyprzedażowa. Później delikatne zakupy. Dziś jesteśmy, widzimy, po małych zakupach, aczkolwiek są one znacznie mniejsze niż te, które miały miejsce jeszcze w zeszłym tygodniu. Przechodzimy zatem do rozstrzygnięcia konkursu z zeszłego tygodnia. Przypomnijmy zasady, do zgarnięcia jest 20 KNG. A co należy zrobić? Wystarczy pod tym materiałem w komentarzu opisać własną analizę jednej z kryptowalut, którą dzisiaj mieliśmy na tapecie. Dowolną, jakąkolwiek, byle była zgodna z tym, co Wy uważacie, nie musi być zgodna z moją opinią. Także jeżeli masz coś do powiedzenia na temat krypto, na temat Bitcoina, Ethereum lub Linka, zachęcam do tego, abyś to zrobił. Komentarze są otwarte, 20 KNG jest niemalże banalne do zgarnięcia. To wszystko na dziś. Jeżeli cokolwiek zawarte w tym materiale nie było dla Ciebie zrozumiałe, jeżeli wskaźniki były zbyt skomplikowane, ja starając się na bieżąco wyjaśniać, zachęcam Cię jednocześnie do tego, abyś obserwował nasze social media. Dlaczego? Ponieważ już niebawem rusza nowy rok akademicki z Kanga Uni, a wraz z nim pojawi się również kurs analizy technicznej. Analizy technicznej, która będzie poparta naprawdę fachową literaturą. Także zachęcam Cię, obserwuj nasze social media, obserwuj to, co się dzieje na Kanga Uni, ponieważ wleci tam naprawdę ogromny pakiet wiedzy. Oceń ten odcinek, bardzo Cię proszę, w skali od 1 do 328, przy czym 1 to beznadzieja, nie chcę Cię więcej widzieć, 328 to był fantastyczny materiał i chcę tego więcej. Oprócz oceny zostaw też swoją opinię na temat odcinka, zostaw swoją analizę i widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia. Cześć!